Boryna ino do żadnej grupy nie przystawał, chodził od jednych do drugich, a cięgiem oczyma za Jagną wodził i silnie się puszył, że to urodna taka. A raz w raz muzykantom złotówki rzucał, by smyczków nie żałowali, bo grali z cicha, odpoczywający. To i znagła huknęli w instrumenty obertasa, że mróz przeszedł kości, a Boryna do Jagny skoczył, przygarnął ją krzepko i z miejsca rymnął takiego oberka, aż dyle zaskowyczały, a on wiał po izbie, zawracał, podkówkami trzaskał, a przyklękaniem z nagła zawijał, to trząchający po izbie się nosił szeroko od ściany do ściany, to przed muzyką piosneczki śpiewał, że mu po muzycku odkrzykali i dalej hulał siarczyście i tan wiódł zapamiętale, bo zanim drugie pary jęły się z kup wyrywać i przytupywać, śpiewać, tańcować, i co ten największy pęd brać, że jakby sto wrzecion pełnych różnobarwnej wełny wiło się po izbie z turkotem i okręcało tak szybko, że już żadne oko nie rozeznało. Gdzie chłop, gdzie kobieta, nic ino jakby kto tęczę rozsypał i bił w nią wichurą, że grała kolorami, mieniła się, wiła coraz prędzej, wścieklej, zapamiętalej, aż światła chwilami gasły od pędu. Noc ogarniała taneczników, a tylko oknami lała się miesięczna poświata rozpierzchłą, świetlistą smugą i skrzyła się wrzącym srebrem wskroś ciemności i wskroś wirującej gęstwy ludzkiej, co napływała spienioną, rozśpiewaną falą, migotała i kłębiła się w tych brzaskach, jako w sennym widzeniu, i przepadała w ćmienie przeniknionej, by się znowu wynurzyć i zamajaczyć na mgnienie przed drugą ścianą, na której tknięte światłem szkła obrazów pryskały i mżyły ogniami, i przewalić się i stoczyć w noc, że tylko ciężkie dychanie, tupoty, krzyki rwały się, plątały i huczały głucho w oślepłej izbie. A ciągnęły się już te tany łańcuchem jednym bez przerwy ni przestanku. Bo co muzyka zaczynała rżnąć nowego, naród się podnosił, znagła prostował jak bur i szedł z miejsca pędem takiej mocy jak huragan. Trzask chłopców rozlegał się jak bicie piorunów, krzyk ochotny trząsł całym domem i rzucali się w tan z zapamiętaniem, z szaleństwem, jakoby w burzę i bój na śmierć i życie. I tańcowali. Owe krakowiaki drygliwe, baraszkujące, ucinaną brzękliwą nutą i skokliwymi przyśpiewkami sadzone jako te pasy nabijane, a pełne śmiechów i swawoli, pełne weselnej gęćby i bujnej, mocnej, zuchowatej młodości i wraz pełne figlów uciesznych przegonów i waru krwie młodej kochania pragnącej. Hej! Owe mazury długie kiejmierze, rozłożyste jako te grusze maćkowe, huczne, a szerokie, niby te równie nieobjęte, przyciężkie, a strzeliste, tęskliwe, a zuchwałe, posuwiste, a groźne, godne, a zabijackie i nieustępliwe, jako te chłopy.
co zwarci w kupę niby w ten bór wyniosły, runęli w tan z pokrzykami i mocą taką, że choćby w stu na tysiąc iść, że choćby świat cały porwać, sprać, stratować, w drzazgi rozbić i na obcasach roznieść i samym przepaść, a jeszcze tam i po śmierci tańcować, chołupce bić i ostro po mazursku pokrzykiwać da-da-da! Owe obertasy, krótkie, rwane, zawrotne, wściekłe, oszalałe, zawadiackie, rzewliwe, siarczyste, zadumane i z żalną nutą przeplecione warem krwie ognistej tętniące, a dobrości pełnej kochania, jako chmura gradowa z nagła spadająca, pełne głosów serdecznych, pełne modrych patrzań, wiośnianych tchnień, woniejących poszumów okwietnych sadów, jako te pola o wiośnie rozśpiewane, że i łza przez śmiechy płynie, i serce śpiewa radością, i dusza tęskliwie rwie się za te rozłogi szerokie, za te lasy dalekie, we świat wszystek idzie marząca i oj da da przyśpiewuje. Takie to tany niepowiedziane szły za tanami. Bo tak ano chłopski naród się weseli w przygodny czas. Takoż się zabawiali na weselu Jagusinem z Boryną. Godziny biegły za godzinami i przepadały niepamiętliwie we wrzawie, w krzykach, w radości szumnej, w tanecznym zapamiętaniu, że ani się spostrzegli, jako się już przecierało na wschodzie i przedświtowe brzaski ściekały zwolna i rozbielały noc. Gwiazdy pobladły, księżyc zeszedł i wiatr wstawał od lasów i przeciągał, jakby rozdmuchując rzednące ciemności. Oknami naglądały kudłate, poskręcane drzewa i coraz niżej chyliły oszroniałe i senne łby, a dom wciąż śpiewał i tańcował. Jakoby łąki i żniwne pola i sady rozkwitłe zeszły się na gody i porwane wichurą poszły z połem w długi, zawrotny, ognisty korowód. Wywarli drzwi na rozcież, wywarli okna, a dom buchał wrzawą światłami, dygotał, trząsł się, trzeszczał, pojękiwał, coraz mocniej hulał, że już się zdawało, jako te drzewa i ludzie, ziemia i gwiazdy, i te płoty, i ten dom stary, wszystko ujęło się w bary, zwiło w kłąb, splątało i pijane, oślepłe, na nic niepomne, oszalałe, taczało się od ściany do ściany, z izby do sień, z sieni na drogę płynęło, z drogi na pola ogromne nabory, we świat cały wirem tanecznym szło, toczyło się, kołowało i nieprzerwanym, migotliwym łańcuchem w brzaskach zórz wschodzących przepadało. Muzyka to ich wiedła, to granie.
Te piosneczki, basy pohukiwały do taktu i buczały, drgając niby bąki. A flet wiódł wtór i pogwizdywał, wesoło świegotał, figle czynił, jakby nasprzeciw bębenkowi, którym ucieszny wyskakiwał, brząkadłami wrzaskliwość niecił, baraszkował i trząsł się jako ta żydowska broda na wietrze. A skrzypice wiedły szły na przedzie niby ta najlepsza tanecznica, śpiewały zrazu mocno a górnie, jakby głosu próbowały, a potem jęły zawodzić szeroko, przenikliwie, smutnie, kieby rozstajami płacze sieroce kwiliły, aż zakręciły w miejscu i spadły z nagła nutą krótką, migotliwą, ostrą, jakby sto par trzasnęło chołupcami i sto chłopa zakrzykało z pełnej piersi, aż dech zapierało, dreszcz szedł po skórze. I wnet jęły kołować, pośpiewywać, zawracać, drobić, przeskakiwać, a śmiać się i weselić, że ciepło do serca szło i ochota do łbów biła, kiej gorzałka. To znowu śpiewały tą nutą ciągliwą, żałosną i płakaniem kiej rosą osnutą, tą nutą naszą kochaną, serdeczną, pijaną mocą wielką i kochaniem, i wiedły w tan ostry zapamiętały mazowiecki. Świt już się stawał coraz jaśniejszy, że światła bladły i izbę zalewał brudny, zmącony mrok, a jeszcze się zabawiali ze wszystkiego serca. A komu mało było poczęstunku, do karczmy po gorzałkę słał, kompanił się i na umor pił. Kto odszedł, to odszedł, kto się zmęczył, odpoczywał, a któren się opił, na przyźbie spał, albo i w sieniach. Drudzy zasie bardziej z nóg ścięci, to i pod płotami legali, a gdzie tam padło, a reszta tańcowała do upadłego. A już co trzeźwiejsi zbili się w kupę przy drzwiach, do taktu bili w podłogę i jęli śpiewać: zbierajcie się, weselnicy, już nam czas. Daleka droga, głęboka woda, ciemny las. Zbierajcie się, weselnicy, już nam czas. Znów się zabawimy, jutro powrócimy na popas. Ale nikt ich nie słuchał.